Nawigacja wyszukiwania studentów. Filtry zaawansowane. Opcja ta umożliwia użytkownikowi tworzenie list studenckich na podstawie dowolnie określonych kryteriów wybranych spośród wszystkich dostępnych filtrów jednocześnie. Po zatwierdzeniu poszczególnych opcji filtrowania należy kliknąć przycisk Zastosuj, aby w drzewie po lewej stronie zobaczyć listę nazwisk wyselekcjonowanych według filtra. Strzałka w szarym pasku umożliwia nam zwinięcie i rozwinięcie listy filtrów, zmieniając tym samym wielkość obszaru z listą studentów. Jeśli na szarym pasku widnieje napis Filtr zaawansowany, oznacza to, że wybór kryteriów wyszukiwania został zatwierdzony klawiszem Zastosuj i lista studentów spełnia zadane przez użytkownika warunki. Liczba na szarym pasku przy nazwie filtra oznacza ilość filtrów zaawansowanych, z jakich skorzystał użytkownik, tworząc listę studentów. Po najechaniu myszką na szary pasek z nazwą rodzaju stosowanych filtrów pojawia się dymek z listą wszystkich nazw wybranych filtrów zaawansowanych wraz z liczbą określającą szczegółowo ilość wybranych kryteriów w ramach filtra. Jeśli ikona lejka na klawiszu filtra jest zaznaczona zielonym ptaszkiem oraz jego nazwa jest wyróżniona pogrubioną czcionką, oznacza to, że w ramach tego filtra zostały wybrane jakieś kryteria. Po najechaniu myszką na klawisz filtra użytkownik zobaczy dymek z wylistowanymi kryteriami, co pozwala nam na sprawdzenie kryteriów bez konieczności ponownego otwierania formatki filtra. Kasowanie ustawień filtrów może odbywać się na trzy sposoby. Indywidualnie, klawiszem Wyczyść w oknie filtra. Za pomocą krzyżyka przy klawiszu dostępu do filtra. Lub globalnie, klawiszem Wyczyść wszystkie. Do łatwego dostępu do pełnej listy filtrów służy nam suwak po prawej stronie okna.
Możemy zapisywać własne konfiguracje do częstego stosowania. Możemy zapisać je jako własną konfigurację lub publiczną, aby można było później rozesłać tą konfigurację do innych użytkowników lub też dokonać na niej zmian. Możemy zapisywać własne konfiguracje do częstego stosowania. Możemy zapisać je jako własną konfigurację lub publiczną, aby można było później rozesłać tą konfigurację do innych użytkowników lub też dokonać na niej zmian. Ustawienia filtrów są zapamiętywane w ramach konta użytkownika zgodnie z jego ostatnim wyborem.